Wielkanoc to czas, w którym rodziny, często mieszkające z dala od siebie, mają okazję się spotkać. Szczególnie dotyczy to rodzin, których bliscy przez cały rok przebywają za granicą, a do kraju przyjeżdżają na szczególne okazje. Święta właśnie takimi są. Na odwiedziny długo niewidzianych bliskich czeka się z utęsknieniem i pragnie się spędzić z nimi jak najwięcej czasu. Nie inaczej miało być w Wielkanoc dwa tysiące siedemnastego roku. Jednak w jednej z dolnośląskich miejscowości rodzinne spotkanie przerodziło się w prawdziwą rzeź. Atak szaleńca, który nie umiał opanować nerwów, a w konsekwencji doprowadził do wielkiej tragedii. Witajcie, ja nazywam się Łukasz Tusiński i zapraszam Was na dzisiejszy podcast. Już niebawem święta, więc nie ma lepszego czasu na poruszenie właśnie tego tematu. Przykrego i dającego do myślenia. Z jak błahych powodów, a czasem i bez powodu można paść ofiarą mordercy. A najgorsze jest to, że mordercą jest osoba najbliższa. Bartosz W. ma czterdzieści trzy lata. Żył w niewielkiej miejscowości na Dolnym Śląsku, ale nic mu się w życiu nie układało. Nie założył jeszcze własnej rodziny i nie doczekał się dzieci. Nie miał stałej pracy, a żeby żyć na jakimś poziomie i spełniać swoje zachcianki, musiał zarabiać. Jednak nie w głowie było mu szukanie stabilnego zatrudnienia i zamiast tego zajął się nie do końca legalnym interesem. Ale i w tej branży nie umiał sobie poradzić. Rodzina, w tym siostra, namawiali go do podjęcia jakiejś pracy za granicą. Na obczyznę nie było daleko, zaledwie kilkadziesiąt minut jazdy samochodem, a na zachodzie płacili dobrze i można było upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Nie wyjeżdżać daleko i zarobić. Zresztą z tej okolicy większość młodych ludzi wyjechało po euro i wiele z tych osób znacznie poprawiło swój byt. Niektórzy nigdy nie wrócili do tej małej miejscowości.
Bartosz również nie chciał pozostać w tym miejscu. Nie widział tam dla siebie żadnej przyszłości. Nie miał żadnych perspektyw na lepsze jutro. Znał ludzi, miał kolegów, ale w ich towarzystwie mógł się tylko napić i wyładować agresję. Wcześniej czy później wpadłby w kłopoty i przepadł jak wielu jego rówieśników, którym z legalną pracą również nie było po drodze. Po tygodniach namawiania i zestawieniu za i przeciw, mężczyzna postanowił wyjechać za granicę. Kupił bilet do Niemiec i osiadł w stolicy tego kraju. Znalazł pracę i wydawało się, że wszystko zaczyna się układać po jego myśli. Praca na budowie nie była łatwa, czasami trzeba było pracować w deszcz, bo terminy goniły nieubłaganie. Ale szef potrafił docenić pracowników i na koniec miesiąca wpadła dodatkowa premia na konto. A w dodatku można było poznać nowych ludzi. Ten, kto przebywał przez jakiś czas w Niemczech, doskonale wie, że nasz język jest jednym z dominujących na placach budów, a polski fachowiec w kraju, w którym brakuje setek tysięcy rąk do pracy, jest mile widziany. W dwa tysiące siedemnastym roku święta wielkanocne przypadały na szesnastego kwietnia. Bartosz zapowiedział, że przyjedzie do kraju kilka dni wcześniej. Odwiedzi grób rodziców, spotka się ze starymi znajomymi. Miał też zamiar odwiedzić siostrę i szwagra. Na to spotkanie wszyscy czekali. Siostra, ale i cała rodzina zastanawiali się, czy mężczyzna się zmienił. Teraz nie miał zbyt wielu powodów do narzekania. No, może kobieta by mu się przydała, to całkiem by się uspokoił. Tak powtarzała siostra Monika. Ona z mężem została w miasteczku. Po części sentyment, po części jakoś wiązali koniec z końcem. Wyjazd za granicę traktowali jako zło konieczne. On pracował, ona również. Nie mieli jeszcze dzieci. Kolejnym argumentem za tym, aby nigdzie się nie ruszać, był dom, który odziedziczyli kilka lat wcześniej. Mieli swój własny kąt, wyremontowali mieszkanie i szczęśliwie spędzali kolejne lata razem. dwunastego kwietnia w środę mężczyzna wrócił w rodzinne strony. Zatrzymał się w mieszkaniu po babci. Co prawda mieszkał tam jego stryjek i w zamian za lokum zajmował się dwupokojowym mieszkaniem, które domagało się pilnego remontu. Ale czterdziestopięciolatek nie zamierzał wkładać swoich pieniędzy w jego remont, bo nie planował wracać na stałe do Polski, a przynajmniej nie w to konkretne miejsce. Często powtarzał, że jeżeli kiedyś przyjdzie mu wrócić, to wybierze większe miasto jak Wrocław, bo tam są lepsze perspektywy. A w dodatku jak miałby poznać tam jakąś kobietę, skoro wszystkie albo wyjechały, albo wyszły za mąż.
Bartek pobyt w rodzinnych stronach rozpoczął od spotkania z dawnymi kolegami. Jak to bywa, tematem numer jeden były pieniądze, jakie za granicą można zarobić. Niestety nie jest to rzadkością, że ludzie mieszkający na obczyźnie lubią obnosić się ze swoim, w cudzysłowie, bogactwem i pomimo tego, że na zachodzie przeważnie tacy ludzie nie znaczą wiele. Podczas krótkiego urlopu w kraju odgrywają rolę bogaczy, którym w życiu się udało. Rzecz jasna, nie każdy głupieje na widok obcej waluty, ale zdarzają się tacy i powiedzcie mi, czy nie trafiliście kiedyś na taką osobę, która po tygodniu zapomniała ojczystego języka, bo tacy niestety się zdarzają. W tej sytuacji może nie było podobnie, ale również mężczyzna zamienił kilka euro w kantorze i rozpoczął tournée po znajomych. Tu napił się wódki, tam piwa, za wszystko zapłacił. Z mieszkania do mieszkania poruszał się taksówką, bo to tylko kilkadziesiąt złotych. Koledzy korzystali z dobrodziejstwa i rozpoczęła się jedna wielka impreza. I tak mijały kolejne dni. Wielki Piątek, a po nim Wielka Sobota. To ona okazała się punktem kulminacyjnym tego pobytu. Bartek udał się do swoich znajomych na popijawę. Przygotowali jedzenie, otworzyli butelki i pili. Koledzy z zainteresowaniem słuchali, jak to jest cudownie w kraju, w którym euro rośnie na każdym drzewie i żeby mieć, wystarczy się schylić po to, co z niego spadło. I w takiej atmosferze mijały kolejne godziny. Wszyscy mieli już w czubie, ale Bartosz, z racji tego, że był ogromnym facetem, mógł wypić więcej. Gdy koledzy odpadali jeden po drugim, a pozostali już nie odbierali telefonów, postanowił wezwać taksówkę i ruszył do mieszkania siostry i szwagra. Gdy dotarł pod dom, na zegarku była już pierwsza w nocy. Nie zważając na późną porę, dobijał się do drzwi i żądał, aby go wpuścili. Monika, wyrwana ze snu, otworzyła drzwi i wpuściła brata do mieszkania. Od razu zauważyła, że ten jest piany, ale w końcu to brat, więc należy go ugościć. Po chwili dołączył do nich Jacek, mąż Moniki i szwagier Bartka. Dziewczyna zastawiła stół tym, co przygotowała na święta, a gospodarz zadbał o to, żeby na stole stała butelka na poczęstunek. Mężczyźni pili i rozmawiali, ale z każdym kolejnym kieliszkiem zachowanie Bartosza stawało się nieznośne. Krzyczał na domowników i wyklinał wszystkich, o których pomyślał. Zaczął zachowywać się agresywnie, aż w końcu wygrażał się własnej siostrze.
Brat miał do niej pretensje. Ona została w domu po rodzicach, a on musiał wyjechać z kraju, żeby mieć na życie. Choć nie było w tym wszystkim jej winy, Bartek uważał inaczej. Nie przyjmował nawet argumentów, że gdyby nie Monika i jej mąż, dom przepadłby za długi, które oni spłacali. Na zegarze dochodziła już godzina trzecia w nocy, gdy Monika zaprowadziła brata do pokoju, w którym przygotowała dla niego łóżko. Przypomniała, że rano wstają i wspólnie zjedzą śniadanie. Z samego rana miało dołączyć jeszcze kilkoro członków rodziny, więc zapowiadało się udane rodzinne spotkanie. Po kilku minutach, gdy Monika sprzątała stół, do kuchni wszedł jej brat. Od progu zaczął jej ubliżać, co nie spodobało się Jackowi. Wulgarne słowa rzucane w kierunku czterdziestojednolatki i agresja ze strony brata były niezrozumiałe. Przecież dopiero co ugościli go jak należy, pili razem i przygotowali mu pokój do spania, a on w taki sposób się odwdzięcza. Wściekła Monika poczuła się urażona. Nie na takie spotkanie z bratem liczyła. Gdyby musiała, oddałaby mu własne serce, a on nazywa ją jak najgorszego wroga. Dlatego kazała mu wrócić do pokoju, ubrać się i wynosić z domu. Wiele mogła znieść, ale nie takie poniżające traktowanie. Bartek, widząc reakcję Moniki, nieco się uspokoił. Wrócił do pokoju, w którym miał spać, ale to była cisza przed burzą. Po chwili ponownie wszedł do kuchni i krzyknął, że wszystkich ich załatwi. W tym momencie Monika i Jacek kończyli sprzątać. Bartek jednym kopnięciem połamał drewniane krzesło. Wyrwał z niego nogę, z której wystawała jeszcze śruba. Podniósł ją do góry i z całej siły uderzył siostrę w głowę. Ta osunęła się na ziemię. Po chwili zadał kilka kolejnych uderzeń na oślep, trafiając gdzie popadnie. Jacek, choć sam był podpity, ruszył na ratunek. Nie zwojował jednak wiele. Sprawca trafił go w głowę, a później okładał na oślep raz siostrę, raz szwagra. Jacek po kolejnym uderzeniu stracił przytomność. Być może to uratowało mu życie, jego żona nie miała tyle szczęścia. W tym momencie nie wiemy, co robił Jacek po tym, jak zaatakował swoich bliskich. Wiemy natomiast, że to on zadzwonił na policję i powiadomił o śmierci siostry. Gdy policja przyjechała pod wskazany adres, Bartosz był zdenerwowany. Miał na sobie koszulkę poplamioną krwią, a w kuchni na podłodze leżało narzędzie zbrodni. Przy schodach prowadzących na piętro leżały zwłoki Moniki. Jacek był już przytomny, ale był w szoku i nie do końca zdawał sobie sprawę z tego, co się stało. Po chwili odjechał do szpitala karetką pogotowia.
Prokurator zabezpieczył ciało do sekcji zwłok. To ona miała wyjaśnić przyczyny zgonu, ale przed śledczymi była jeszcze jedna niewiadoma. Choć Bartosz został zatrzymany przez policję, to jego wersja przedstawiała zupełnie inny obraz. Według niego to Jacek był agresorem i to on zaatakował własną żonę. W trakcie picia miał wstać od stołu i rozbić krzesło, na którym siedział. Następnie podniósł nogę i uderzał nią Monikę, aż ta straciła przytomność. On w tym momencie był tak pijany, że nie wiedział, co się dzieje. Gdy wstał rano, Jacek krwawił, choć nie powiedział, skąd te obrażenia. To on miał wpaść na pomysł, aby powiedzieć śledczym, że Monika znosiła krzesło z piętra i niefortunnie upadła, raniąc się wyłamaną nogą. Tak naprawdę nikt w te wyjaśnienia nie wierzył, ale żeby przedstawić konkretne dowody, należało przeprowadzić konkretne analizy. Po pierwsze, sekcja zwłok. Ona wykazała, że kobieta zmarła wskutek obrażeń głowy, a w dodatku miała masywny obrzęk mózgu, co spowodowało krwawienie do dróg oddechowych. Kolejną ważną wskazówką była obdukcja Jacka. Według biegłych, rany, jakie ujawniono na jego ciele, musiała zadać osoba trzecia. Nie ma możliwości, aby ranił się sam. Nie były to też rany powierzchowne, bo zagrażały życiu. Wtedy Bartosz zmienił swoją wersję wydarzeń. Przyznał, że doszło do kłótni, podczas której uderzył szwagra, ale zrobił to ręką. Później poszedł spać, a gdy rano wstał, znalazł ciało Moniki i wezwał policję. Ale również ta wersja nie znalazła potwierdzenia w dowodach, bowiem na ubraniu Bartka ujawniono ślady krwi Jacka i Moniki. Były to ślady rozpryskowe, więc powstały w wyniku uderzeń drewnianą nogą od krzesła. To, że właśnie ona była narzędziem zbrodni, również nie budziło żadnych wątpliwości. Odciski palców zabezpieczone z lakierowanej powierzchni nie dawały żadnych znaków zapytania, kto zadawał uderzenia. I znów Bartosz zmienił wersję wydarzeń. Tym razem przypomniał sobie, że jak odnalazł siostrę, to nie miał na sobie koszulki. Znalazł jakąś obok ciała i założył na siebie. Później, gdy czekał na przyjazd policji, potknął się o nogę od krzesła i ją przestawił w inne miejsce. To miało wyjaśniać plamy na ubraniu i odciski linii papilarnych na narzędziu zbrodni. Problem w tym, że były tam tylko jego odciski palców. Jednak Jacek, gdy mógł już zeznawać, przedstawił wersję, w którą prokurator uwierzył. Było tak, jak opowiedziałem wam to wydarzenie na początku.
Prokurator oskarżył Bartosza W. o zabójstwo i usiłowanie zabójstwa, a proces ruszył w lutym dwa tysiące osiemnastego roku. Po siedmiu miesiącach sąd ogłosił werdykt. Kara dożywotniego pozbawienia wolności. Sędzia uzasadnił wyrok takimi słowami. Mimo że oskarżony nie był do tej pory karany, w toku postępowania wykazane zostało jednak to, że ma tendencję do zachowań agresywnych. Nie liczy się z odczuciami innych osób, czemu dał wyraz każdym z przestępstw popełnionych w nocy piętnastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. Tylko kara dożywotniego pozbawienia wolności jest w stanie uchronić społeczeństwo przed jego działaniami. Obrona odwołała się od tego werdyktu, a sąd drugiej instancji zmniejszył wymiar kary do dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności z zastrzeżeniem, że najwcześniej Bartosz W. może opuścić zakład karny po dwudziestu latach odsiadki. Uzasadnienie tego wyroku brzmiało: Kara dożywocia odpowiada wcześniejszej, już nieobowiązującej karze śmierci i jest karą najsurowszą, orzekaną w stosunku do sprawców, którzy nie rokują na przyszłość i stanowią zagrożenie dla społeczeństwa. Sąd uznał natomiast, że oskarżony nie jest aż tak zdemoralizowanym człowiekiem. Ten wyrok jest prawomocny. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jak zawsze zapraszam Was na kolejny w najbliższy czwartek o godzinie dwudziestej, a ja już się z Wami żegnam. Życzę spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.